Codziennie w południe pewien młody człowiek zjawiał się przy drzwiach kościoła i po kilku minutach odchodził. Nosił kraciastą koszulę i podarte dżinsy, tak jak wszyscy chłopcy w jego wieku. Miał w ręku papierową torebkę z bułkami na obiad. Proboszcz, trochę nieufny, zapytał go kiedyś, po co tu przychodzi? Wiadomo, że w obecnych czasach istnieją ludzie, którzy okradają również kościoły. Przychodzę pomodlić się, odpowiedział chłopak. Pomodlić się? Jak możesz modlić się tak szybko? Och, codziennie zjawiam się w tym kościele w południe i mówię tylko: Jezu, przyszedłem, Jezu, przyszedł Jim. Potem odchodzę. To jest maleńka modlitwa, ale jestem pewien, że on mnie słucha. W kilka dni później w wyniku wypadku przy pracy chłopak został przewieziony do szpitala z bardzo bolesnymi złamaniami. Umieszczono go w pokoju razem z innymi chorymi. Jego przybycie zmieniło oddział. Po kilku dniach jego pokój stał się miejscem spotkań pacjentów z tego samego korytarza. Młodzi i starzy spotykali się przy jego łóżku, a on miał uśmiech i słowo otuchy dla każdego. Przyszedł odwiedzić go również proboszcz i w towarzystwie pielęgniarki stanął przy łóżku chłopaka. Powiedziano mi, że jesteś cały pokiereszowany, ale że pomimo to wszystkim dodajesz otuchy. Jak to robisz? To dzięki komuś, kto przychodzi odwiedzić mnie w południe. Pielęgniarka przerwała mu. Tu nikt nie przychodzi w południe. O tak, przychodzi tu codziennie i stając w drzwiach mówi: Jim, to ja, Jezus, i odchodzi. Jaki morał płynie z tej opowieści? Pewien zacny człowiek codziennie przechodził przed wizerunkiem Maryi namalowanym na murze ulicznym. Za każdym razem pozdrawiał ją: Dzień dobry, matko. Pewnego wieczoru po kilku latach usłyszał wyraźnie, że jakiś głos przemawia z obrazu: Dobry wieczór, synku. Jeśli nie słyszymy odpowiedzi na nasze modlitwy, to dzieje się tak dlatego, że tak naprawdę nie oczekujemy jej. Ta historia Jimmy'ego pokazuje nam, że w modlitwie nie chodzi o wielkie słowa, nie chodzi o długie, piękne modlitwy, których nauczyliśmy się od naszych rodziców, których nauczyliśmy się w kościele. To wszystko jest piękne i ważne i dobre, ale w modlitwie przede wszystkim chodzi o Słowa wypowiadane z głębi naszego serca, choćby krótkie. Ważne jest też to, by być wiernym, by być stałym, by każdego dnia pamiętać o Panu Bogu. Wówczas Bóg nie zapomni o nas i przyjdzie wtedy, kiedy najbardziej Go potrzebujemy. Szczęść Boże, do usłyszenia w kolejnych Bożych opowieściach.